Dobry den. Tanaka tworzył. Najtrudniejsze etapem projektowania postaci był sposób jej uśmiercenia. Oczywiście śmierć była nieodzowna, aby wyznaczyć granicę pomiędzy przeszłym a obecnym i móc skasować kredyty za nowe. Sylwia była stałym klientem Y F C, więc różne śmierci miała za sobą. Ta miała być inna od pozostałych, tylko dlatego czekała na nią z utęsknieniem. Po tylu losach czekanie na śmierć było jak oczekiwanie na kelnera z zamówieniem, które brzmiało tak obco, aż prosiło się o, o spróbowanie. Przyszła do niego, uprawiali w, jego, w jej mniemaniu seks, w jego wymieniali informacjami zakodowanymi w ciele. Wiedział, że jest tylko postacią. Pozwolił jej włamać się do siebie, skraść hasło do pokoju U w budynku Y F C. Zadowolona opuściła jego apartament. Mógł dopracować detale jej śmierci. Choroby, wypadki, samobójstwa, morderstwa. Wszystko już przerobili, nawet wypadek, który okazał się morderstwem zamówionym przez ofiarę, będący wyrafinowaną formą samobójstwa z powodu tajemniczej choroby, która mogła zabić, ale nie musiała. Tak, niepewność była najczęstszą przyczyną śmierci. Mogła wywołać wielki stres, który mógł przyczynić się do wielu groźnych chorób lub wzbudzić wielką ciekawość, a z nią brawurę i spowodować wypadek. Ech, śmierć to było wyzwanie. No cóż, dobrze, że jest Y F C z jego pokojem U, z tymi zabezpieczeniami. Po drodze może dużo się wydarzyć, a pokój, a i pokój jest zagadką. Wstęp do niego ma pan Maruki, nikt oprócz niego tam nie był.